Swoje przemówienie rozpoczął Piotr Duda, przewodniczący NSZZ Solidarność.
Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, drodzy pielgrzymi, ludzie ciężkiej pracy.
Jesteśmy na Jasnej Górze, przeżywamy 30.
Witam na jubileuszowej 30.
pielgrzymkę świata ludzi pracy na Jasną Górę.
pielgrzymce Ludzi Pracy.
Zapraszam Państwa do wspólnego udziału, do wspólnej modlitwy.
Dzisiejsza pielgrzymka, zapoczątkowana 30 lat temu przez błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszkę, to podziękowanie dla jasnogórskiej Pani za opiekę nad ludźmi pracy. Ale to także moment i miejsce na refleksję, w jakim miejscu jest polska praca i polski pracownik. Błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko mówił do nas: bez względu na to, jaki wykonujesz zawód, jesteś człowiekiem. Dlatego dzisiaj tu, przed jasnogórskim tronem Matki Miłości i Sprawiedliwości Społecznej, stoją ludzie wszystkich zawodów, dziękując za matczyną opiekę. Ale to z tego wzgórza trzeba głośno powiedzieć słowami goryczy rozczarowania. Polski pracownik i polska praca umiera. Umiera, bo rządzący w naszym kraju z pracownika chcą zrobić bezduszny automat do produkcji dóbr, z których korzystać mają tylko nieliczni. Dziś coraz więcej polskich pracowników to pracujący biedacy. Pracują ciężko i mimo to muszą korzystać z pomocy społecznej. Przecież wy wiecie najlepiej, że nie ma nic gorszego dla człowieka pracy, jak ciężko pracować i zawsze żyć w nędzy. I tu trzeba znowu przypomnieć słowa błogosławionego księdza Jerzego, który mówił: człowiek nie jest w stanie dobrze pracować, gdy nie widzi sensu pracy, gdy sens ten przestaje być dla niego przejrzysty, gdy zostaje mu niejako przysłonięty. Bo jaki ma sens pracy człowiek, którego praca tymczasowa okazała się pracą na stałe? Jak człowiek jest w stanie dobrze pracować przez kilkanaście lat na umowy na czas określony? Ale to nie wszystko. W naszym kraju już prawie 4 miliony ludzi pracuje na umowach śmieciowych. Umowach, które traktują człowieka jak przedmiot. Pozbawiają go stabilizacji w zatrudnieniu, prawa do urlopu wypoczynkowego, bezpieczeństwa socjalnego, bez składek emerytalno-rentowych i pozostałych praw pracowniczych. A przecież pracujący musi mieć stabilizację, Musi zarobić na utrzymanie rodziny, na swoją emeryturę, na wypoczynek po ciężkiej pracy, na leczenie i osobisty rozwój. Pracując na śmieciówkach, pracownik pozbawiony jest tych wszystkich praw. Szczególnie dotyczy to ludzi młodych, którzy rozpoczynają pracę zawodową, a tak właściwie rozpocząć jej nie mogą. Dla pracownika nie ma różnicy, czy pracuje na czarno, czy na umowę śmieciową. I w jednym, i w drugim przypadku nie można zachorować, nie można iść na urlop, nie gromadzi się swojego kapitału emerytalnego. I jedyna różnica to podatek. Z umowy śmieciowej państwo, biorąc od obywatela podatek lub bardziej dosadnie powiem haracz, nie daje mu w zamian nic i odwraca się od niego plecami. Mało tych upokorzeń? To przecież premier i jego koalicja rządząca postanowiła odebrać resztkę nadziei Polakom na spokojną starość po wieloletniej ciężkiej pracy, skazując nas na pracę aż do śmierci. NSZZ Solidarność nie jest ani lewicowym, ani prawicowym związkiem zawodowym. Jest chrześcijańsko-pracowniczy. Dlatego wywodząc swój statut ze społecznej nauki Kościoła, postrzega relacje pracownik, pracodawca, państwo w kategoriach wzajemnych praw i obowiązków. Jeżeli jest kryzys, wspólnie i sprawiedliwie ponosimy jego koszty. Jeżeli jest dobra koniunktura, wspólnie czerpiemy korzyści. A co mamy? Państwo, które sięga do kieszeni obywateli, łatając dziurę w zadłużonym przez siebie w budżecie. Pracodawców, nie wszystkich oczywiście, którzy obniżają sobie koszty, wyzyskując pracowników i osiągając przy tym rekordowe zyski. A pracowników i ich rodziny dotyka coraz większe ubóstwo, bezrobocie oraz coraz większe koszty utrzymania. Trzeba z tego miejsca powiedzieć to, co wiemy od 5 lat. Głośno. Rząd premiera Tuska to rząd antypracowniczy. Proszę was, zabierzcie te słowa ze sobą do swoich zakładów pracy i mówcie głośno swoim koleżankom i kolegom o tym, że rząd premiera Tuska to rząd antypracowniczy. Ale mówcie także, że my się nie poddajemy, tak jak nie poddaje się Solidarność i przedstawia rządowi kolejne propozycje rozwiązań tych problemów, które najbardziej uderzają w pracowników.
Ale rządzący nie chcą rozmawiać o problemach polskich pracowników. Nie widzą nawet potrzeby prowadzenia dialogu w tak ważnych sprawach dla ludzi pracy w naszej ojczyźnie. Przypomnę walkę Solidarności z ustawą o podwyższeniu wieku emerytalnego kobiet i mężczyzn do 67 roku życia. Podczas ostatniego posiedzenia Komisji Krajowej skierowaliśmy wniosek ze skargą do Trybunału Konstytucyjnego o stwierdzenie zgodności z konstytucją wyżej wymienionej ustawy. Rozpoczęliśmy także akcję medialną przypominającą o tej skandalicznej ustawie. Złożyliśmy premierowi dwa projekty ustaw o oskładkowaniu umów śmieciowych i agencjach pracy tymczasowej. Od ubiegłego roku w Sejmie leży wniosek obywatelski przygotowany przez Solidarność w sprawie zmiany ustawy o płacy minimalnej. Złożyliśmy także skargę do Komisji Europejskiej na rząd polski w sprawie umów na czas określony. To jest tylko mały wycinek działań związku w walce z liberalizacją praw pracowniczych. Niestety, rząd polski pozostaje niewzruszony na nasze propozycje i nasze działania. Gdyby dziś mógł z nami być ksiądz Jerzy, na pewno powtórzyłby słowa, które mówił do nas wielokrotnie w trudnych dla nas momentach. A mówił tak, że nie możemy się dzielić na ludzi, którzy walczą o wolność i którzy na wywalczoną wolność założonymi rękami czekają. Tak samo jest dzisiaj. Nie możemy czekać założonymi rękami, że ktoś za nas będzie walczył o prawa pracownicze i rozwiąże nasze wszystkie problemy. Dlatego jest tylko jedna droga, żeby to zmienić. Tak jak związek zawodowy to zorganizowani pracownicy, którzy organizują się po to, aby stworzyć siłę, dzięki której mogą mieć wpływ na swoje warunki pracy w zakładzie pracy. Tak teraz ludzie pracy muszą się organizować, aby tworzyć siłę, dzięki której nie pozwolą aroganckiej władzy na deptanie naszych praw. Już za 2 tygodnie, 29 września, będziemy mieli pierwszą ku temu okazję podczas marszu Obudź się Polsko, obudź się polski pracowniku. Apeluję o liczny udział w tej manifestacji, podczas której będziemy mogli wykrzyczeć rządzącym, że taka polityka wobec polskiego pracownika jest niedopuszczalna, a także to, że trzeci postulat mówił jasno: wolny dostęp do mediów wszystkim. I tak samo będziemy tam w imieniu walki o telewizję Trwam, która dzisiaj transmituje naszą pielgrzymkę. Pozdrawiam wszystkich telewidzów telewizji Trwam i radiosłuchaczy Radia Maryja.
Z tego miejsca, z tego świętego miejsca, z tego wzgórza zapewniam w imieniu swoim, a także Komisji Krajowej, że Solidarność was nie zostawiła i nie zostawi samych z waszymi problemami pracowniczymi. Ale wy także musicie nam w tym trudnym dziele pomóc. O to was z całego serca proszę. I tak wygramy. Szczęść Boże ludziom pracy.